To był taki symbol. Gdzie by nie poszła, no to ją wszędzie znali, no, jako wróżkę.
No to taka ikona krakowska, która się pojawiała na tym rynku.
Mowa o Dzidzianie, wróżce z Sukiennic, zwanej też Dzidzianną, choć naprawdę nazywała się Zdzisława Solska. Była najsłynniejszą wróżką Krakowa, ale też jedną z bardziej tajemniczych postaci miasta. Dziś odkryjemy karty Dzidzianny. Podamy nieznane fakty o niej, jak na przykład ten, że była związana z krakowską ASP.
Przyznam szczerze, że z okresu studiów mam kilka rysunków Dzidzi. Specjalnie je poszukałem na tą okazję. Proszę popatrzeć. Ona potrafiła w takiej pozie wystać kilkadziesiąt minut. Nie kilka, kilkadziesiąt minut. Jest to ogromnie trudne. Pani Solska była jak gdyby królową, tak bym mógł nawet to użyć. Nie księżniczka, ale królowa tych modelek. Była bardzo już jak gdyby obyta z korektami wielu profesorów na akademii, więc czasem nawet sama zaczynała robić korekty. Ty słuchaj, smarujesz to, to nie jest tak, ja tu jestem taka, a tam taka, weź no ty się zastanów. Nie każda osobowość ma jakąś taką siłę aparycji, która budzi u studentów inspirację. Ona to miała.
Poznałyśmy się przypadkiem na rynku, na tak zwanym moim zakręcie życiowym i myślę, że to była taka mieszanka uczuć pomiędzy mamą, pomiędzy przyjaciółką, pomiędzy znajomą.
W rękach mam tylko 24 karty w rękach. Karty nieukładane, jak Państwo widzą.
Jej pierwsze spojrzenie na mnie zapamiętam do końca życia. To było spojrzenie świdrujące człowieka na wylot. Tak jakby chciała od razu wszystko wiedzieć.
Pani wyciąga kartę, a ja odpowiadam.
O,
Miło widzieć. Idziemy tutaj do tej dziupli.
to może... Tak, właśnie, przychodziłem.
Ja co idę, to tak patrzę, ale ona jest zawsze pusta.
Ale ja ją tutaj zawsze widzę.
Tak, dokładnie.
Ona sama siebie nie nazywała nigdy wróżką. Bardziej uważała siebie za aktorkę, iluzjonistkę, magiczkę. Ona potrafiła tak psychologicznie z człowieka sczytać dużo z jego przeszłości. Pamiętam, że do mnie przyszedł kolega, widziałem, że jest kawalerem i on siada i zaczyna mówić: a tutaj widzę jakieś sprawy sądowe z poprzedniego biznesu i tutaj rozwód i tutaj żona twoja. Ja myślałem, że on nie ma żony i chciałem już przerwać, że wiesz, on musimy już iść. A potem on mi przyznał, ja ci nie chciałem mówić, bo no, miałem tą żonę, mam te problemy i rzeczywiście sprawa sądowa. Skąd ona mogła wiedzieć?
Ja nie lubię jeździć nocą, mam już kurzą ślepotę, natomiast jak jechałam z nią, ja się nie bałam. Tak jakbym widziała wszystko, jakby ona właśnie mnie prowadziła.
Ja z nią wiedziałem, że nas nigdy nie okradną w pociągu, bo ona zawsze wyczuwała. Mówi, ty tu spałeś, a ja tutaj wiedziałem, złodzieju tamten chodzi, widzisz, i tam kradnie.
Wróżka Dzidzia zmarła w wieku 87 lat, z kartami w ręku.
Zawsze chciała jej się wystąpić jako księżniczka taka w niebieskiej sukni i taką ją zobaczyłem dopiero w trumnie. Delikatna fryzura, żadnych ozdób złotych, zero pierścionków. Wyglądała przepięknie, jak prawdziwa dobra wróżka, prawdziwa księżniczka.
No brakuje, kąt został pusty.
Bo to był rodzaj psychoterapii był dla ludzi, taki zawsze <laughs> można było z nią pogadać tutaj, jakiś taki teatrzyk był, taki inny świat.
Tak, tak. I tego brakuje i brakuje pani Dzidzi.